Witam serdecznie wszystkich fanów bloga Codogara. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać przepis na łososia gotowanego na parze. Będzie to przepis nietypowy, a dlaczego? Przekonacie się za chwilę. Łosoś będzie gotowany w specjalnym naczyniu oraz zawinięty w folię aluminiową. Na dnie folii najlepiej ułożyć jakieś zioła, na przykład tymianek, najlepiej świeży, albo koperek. Ja z racji tego, iż nie, ma, nie posiadam świeżego, postanowiłem ułożyć plastry winogron. Powstanie z nich świetny sosik po ugotowaniu. Następnie dodaję dwa plastry masła. W połączeniu z winogronami będzie naprawdę wspaniały sos. Następnie doprawiam nasze łososie z jednej strony solą, najlepiej świeżo mieloną morską, oraz pieprzem również świeżo mielonym. I z pierwszej strony tymiankiem oraz sokiem z cytryny. Takie łososie obracam o sto osiemdziesiąt stopni, kładę na naszej pierzynce z winogron oraz z masła. Następnie ponownie skrapiam sokiem z cytryny, również sól, pieprz. I teraz z tej strony nie tymianek, a trochę ziół prowansalskich. I uwaga, specjalny dodatek. Przywiozłem herbatkę z granatu z Turcji, sproszkowaną. Wygląda ona mniej więcej tak. I troszkę posypuję z wierzchu tą sproszkowaną herbatą. Dodana specyficznego aromatu całemu naszemu łososiowi. I tak postępuję z resztą ryb. Przyprawione łososie zawijam szczelnie w folię aluminiową A następnie wkładam do lodówki na minimum pół godziny, aby całość się przemacerowała. Podczas gdy łososie nam się marynują, możemy spokojnie ugotować warzywa na parze. Mam tutaj pokrojone w kostki marchewki oraz ziemniaki. One będą się najdłużej gotować, dlatego na sam początek dorzucam je, a następnie powędruję do specjalnego garnka do gotowania na parze łosoś oraz mam tutaj kalafior, świetnie nadaje się do tej potrawy również różyczki brokuła. Powoli wsypujemy, a następnie wszystko posolimy i ugotujemy. Na dnie drugiego sita układamy naszego łososia. Jak widać, mam tutaj dosyć duże dzwonka, dlatego ułożę jedno na drugim. Będą się one gotować około dziesięć minut. Gdzieś siedem minut przed końcem położę na nie kalafiora, aby doszedł. Pora przygotować sos, którym polejemy nasze warzywa. Zaczynamy od połączenia ze sobą dwóch łyżeczek śmietany, jednej płaskiej łyżeczki musztardy, jednej łyżki majonezu oraz odrobiny keczupu, najlepiej ostrego. Do tego pieprz oraz odrobina soli do smaku. Całość mieszamy. Do lekko podgotowanych już warzyw dodajemy łososia. Całość przykrywamy za około trzy minuty. Dodam naszego kalafiora. Najwyższa już pora, aby dodać różyczki kalafiora. Powoli umieszczamy ją pomiędzy łososiami. Świetnym dodatkiem do tej potrawy będą ogórki podsmażane na maśle wraz z miodem różanym. Na rozgrzane masło dodaję kilka pokrojonych w kostkę, najważniejsze bez jątek, ogórków. Lekko je zesmażam, za chwilę dodam miód różany. Po lekkim podsmażeniu ogórków najwyższa pora, aby dodać jedną łyżkę miodu różanego. Następnie całość skarmelizuję. Najwyższa już pora, by sprawdzić, czy nasz łosoś jest gotowy. Jak widać, powstał piękny sosik oraz łosoś w środku jest biały. Można już go podawać. Życzę wszystkim smacznego.